Witam Was w zimowy, sobotni poranek i zaczynamy kolejną dnióweczkę, kolejny dzień i kolejny odcineczek z nurskiej telenoweli. I jak widzicie, dzisiaj tematem zaczynającym dzień jest wybieranie, zrywanie parkietu z betlejemki. Powinna to być szybka akcja, o ile się nic nie wydarzy zaskakującego, bo będę wybierał oborniczek i wyrzucał go na płytę tutaj, na szybkości. No bo nie ma sensu tutaj przyczepy czepiać do jednej, jednego kursu. Szkoda czasu. Przy następnym razie, jak się już uzbiera i na płycie trochę, plus to co wyrzucę, jeszcze betlejemka, no to już będzie kilka razy, to już można będzie zaczepić przyczepę i będzie co wozić, bo rozrzutnikiem też nie ma bardzo gdzie. Na łąki mi się nie chce tego wozić z głębokiej ściółki, no bo to więcej słomy jak gówna, że tak powiem. I średnio to ma sens, przynajmniej w mojej opinii. Więc wyrzucam na płytę. Taki szybki, szybki deal, można powiedzieć. Zobaczymy, ile to mi się zejdzie. Dziś około półtorej godziny pewnie i będzie wybrane. Jedno zadanie wykonane, teraz trzeba brać się za mieszanie wozu dla jałówek, bo coś im dobrze poszło, to jedzonko. No ale żeby namieszać, to trzeba mieć z czego, więc teraz odkrywanie pryzmy. W takich iście zimowych warunkach. Wiadomo, każdy hodowca to lubi, za tym przepada i po prostu uwielbia takie stany pogodowe, że tak to delikatnie nazwę. Ale nic, najważniejsze, że jeszcze ziemia nie zmarzła, to pół bidy. Śniegu też niewiele, to się odrzuci go razem z siatką, a w poniedziałek on się i tak rozpuści. Także trzeba się brać, nie marudzić, że zimno, czy że się nie chce, tylko nie ma wyjścia. I to jest właśnie fenomen pryzmy. Nie ma wyjścia, trzeba odkryć. <laughs> Więcej narzekania powiem wam jak roboty, dobre dziesięć minut, ale już się przestraszyłem, naprawdę się przestraszyłem, powiem wam, że coś złego się ze mną dzieje, bo odkrywam sobie kiszonkę, tam tę folię, resztę wrzucam w łyżkę i słyszę, jakby pompa szambiarki gdzieś chodziła. Mówię, no czy coś mi się poprzestawiało w tej głowie? No wczoraj woziłem, to ten nałóg podleczyłem, to dzisiaj nie powinno mnie tak ciągnąć, no ale z drugiej strony beczka odczepiona, to jakieś tam wewnętrzne poczucie o tym niespełnionym obowiązku może gdzieś się tam w głowie kołatać. No i myślę sobie, kurna, ki za czort, no. Coś się dzieje złego. No wchodzę na kopiec, rozglądam się, a tam znajomy szambo rozlewa, także, także jest okej. No i dobra, zaczynamy te mieszu, mieszu dzisiaj wcześniej. W sumie to ma swoje plusy, bo przed obrządkiem namieszam i obrządek pójdzie szybko. Chwytaczkiem ładuję belem, no bo troszeczkę się koncepcja teraz zmieniła i trzeba było sianko brać ze stropu z obory. No i pierwsze bele od drzwiczek dwie sobie śmiało chwytakiem wziąłem. A jak już jest uczepiony, to i nim wrzucę, żeby się tutaj nie naśmieciło. A tak więc mamy już włączoną wagę, wyzerować i łogiń na tłoki. Mam też z tego roku taką słomę, strasznie kruchą, drobną, tym się źle ścieli. I zastanawiam się, czy tego nie użyć na paszę. Eee, z tego względu, że i tak mi siana zabraknie do przyszłego lata, więc trzeba będzie słomą dosztukować. A po co się z nią męczyć i ją ścielić, a później normalną słomę wrzucać? Może zrobię taki myk, że teraz sobie ją do wozu będę wrzucał, tam parę belek, ich jest z osiem, takiego dziadostwa. To bym w ten sposób to spożytkował.
Około trzystu kilo, czyli standardowo jak wszystkie. Zmiana narzędzia i jadziem dalej. My tu sobie gadu gadu, a zobaczcie, co tam w oddali się dzieje. Któż to by się spodziewał, że to dzisiaj nastąpi. Oficjalnie dzisiaj będzie zakończenie orki zimowej. Można rzec już ostatnie przyjazdy. Pewnie raz w koło i odorać, tacie zostało. Także dzisiaj po wybieraniu obornika postanowiliśmy, że tata dokończy orkę, a ja w międzyczasie właśnie będę sam tutaj odkrywał kiszonkę, robił paszowóz. Bo tutaj aż tak mocno mi pomoc niepotrzebna, a jednak jak się zakończy te prace polowe, to już będzie dużo, dużo głowa spokojniejsza w związku z tym. I też jeszcze losy się ważą. Czekam na odpowiedź z agencji odnośnie aneksu. Czy będzie bezorkowiec na przyszły sezon, czy nie? Dobrze by było, dlatego chcę właśnie skończyć orkę, wymyć dobrze pług, bo jest szansa, że na wiosnę nie będzie używany. Bo zostanie jakieś szesnaście siedemnaście hektarów yy, nawieść i uprawić pod kukurydzę. Także jakby to było, to by nawet wiosna się zapowiadała ciekawie. To znaczy ciekawie, no luźno. Bo kupę tutaj pola przygotowałem teraz na jesieni, około dwudziestu hektarów zostało nawiezione, pognojone czy też poszambowane i zaorane na zimę. Także już ponad połowę pól mam gotowych pod kukurydzę na przyszły sezon. Więc to jest bardzo dużo. Aż sam się zdziwiłem, że aż tyle się udało. No i na wiosnę praktycznie na jedną działkę po jęczmieniu będzie sypany obornik, także go będę na przyczepą przez zimę na worze. Będzie gotowy na miejscu na pięć hektarów i na resztę pójdzie gnojowica. Więc i nawet i oskinem jest szansa w miarę szybko te wiosenne prace poogarniać.
I porozdawane, powiem wam, że straszne rzeczy się dzieją. Paszowóz już pełniutki. Dużo więcej w niego nie wcisnę, bo się będzie wywalać, bo jednak te siano puszy się. No i to ledwo starcza na dwa dni. Kurde mole, a mówili, kup szesnastkę, będzie dobrze, mówili. Będzie z zapasem, mówili. A jednak wychodzi, że rzeczywistość jest taka, że wkrótce trzeba będzie przestawić się, że codziennie jałówką też będzie mieszanie, nie raz na dwa dni. Skończy się ty dobre. Sprawnie mi poszło, no to jeszcze sobie odkryję kiszonkę z kukurydzy. Ale nie, nie, nie do tamtych opon, także luzik, tylko siatkę już chciałem zabrać. Ambitniej dzisiaj. Ale odkryję na dwa worki standardowo. Czyli ta opona do zabierania, spod tamtej wyciągnąć siatkę, siatkę po podlaskiemu. I tyle wystarczy, no bo tutaj to bym miał na jakieś trzy tygodnie pewnie pasioru. To jeszcze aż takich tęgich mrozów nie ma, żeby się tak porywać. No ale już nie warto było zostawiać tej siatki, ciągać. Trochę więcej opon do przerzucenia, ale już będzie na później łatwiej. No i cyk, fuch, pasioru na ponad tydzień odkryte znowu. Także na poniedziałek zostanie mi tylko tamtą sianokiszonkę dla yy, krów z silosu odkryć, ale zobaczcie, tutaj bok, co był obrzucany koparką, nic się z nim nie dzieje, także technologia na plus z tego co patrzę. No i tutaj zacząłem worki powoli odkładać na bok, bo mi przyszło na myśl, po co mam je odwozić, skoro tutaj za niedługo w maju, to znaczy za niedługo, no zaraz w maju, pierwsza będzie pryzma z trawą robiona, więc będą już od razu na miejscu, nie ma co tutaj tego przewozić, się męczyć. Oponki dwie duże zostały, bo nie weszły mi w łyżkę, ale to przy następnym odkrywaniu z tych opon będzie dużo mniej. To myślę, że zacznę układać od tych dużych i powinno być dobrze. Ogólnie tu jest dobrze przygotowana pryzma na zimę, bo jest folia, ta siatka zabrana, nie ma narzuconej, nie trzeba później odciągać. Tak jak być powinno, ale akurat na ten okres, kiedy ją będę skarmiał, to prognozy są na plus, więc no, tyle, że w teorii jest pięknie. Jeszcze takie pytanie, bo mnie zastanawia, czy tylko moje krowy tak mają, czy wasze też, że w jednej części obory lepiej wyjadają, a w drugiej, no można powiedzieć, że tylko co poprzepychają. W tamtym brzegu sypie dwa razy tyle niż tutaj. I to jeszcze rano na koniec tu są niedojady, a tam wylizane.
No nie wiem, czy to tylko moje tak mają, czy, czy wszystkie kurcze tak. Czy u was też to coś takiego zauważyliście, że w jednym miejscu lepiej jedzą, a w drugim gorzej? No tutaj to też może u mnie być wynik tego, że stacje paszowe tam są, tam, z tamtej strony i one częściej tam przebywają, tak? Bo tamta część idą sobie na stację i od stacji przychodzą, tu jedzą, bądź też na odwrót. No i druga kwestia, zazwyczaj wózek od korekcji jest z tej strony obory. I to też może rzutować, że tutaj się mniej pewniej czują, także no sam nie wiem, no to też zależy od dni. Niekiedy jest tak, że jest normalnie, a niekiedy tak jak mówię, także tutaj mam taką rozkminę, czy to tylko moje tak dziwnie mają, czy u kogoś też ktoś coś takiego zaobserwował. Czy ja wczoraj mówiłem coś o tym, żeby nie zwiększać stada, żeby pozostać przy tym, co jest? Cofam to. Zobaczcie, z taką ekipą do roboty, no to, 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 to stado to jest za małe, o. Już robota idzie. Obrządek idzie. Trzeba zwiększać, no widzicie, no nawet jakbym nie chciał, to muszę.
Czternaście, dziewięć, no, dziewięć, dziewięć, no, osiemnaście i cztery i pięć.
I cóż, kończymy ten dzień, kończymy ten cały tydzień daily vlogów. Jutro będzie, no jak zwykle, coś o hodowli. Jeżeli macie jakieś ciekawe pomysły, to zawsze można jeszcze mój scenariusz zmienić, bo dopiero jutro rano będę nagrywał. Na świeżo, można powiedzieć. No bo nie ma czasu, po prostu w tygodniu nie ma czasu tego zrobić. Tylko dobrze jest, jak się temat wymyśli w głowie, to już yy, dużo łatwiej. Także no jest jak jest, ale podrzucajcie jakieś ciekawe tematy, to jak nie tej niedzieli, to na przyszłe będę miał pomysły, więc to się na pewno przyda i będzie wykorzystane. Jak widzieliście na poprzednich ujęciach, no to powiem wam, też chce się pracować, chce się to ciągnąć do przodu. Jak widać, że jest ktoś, kto może w przyszłości to będzie kontynuował.
No wiadomo, nikogo do niczego nie zmusimy, ale póki co jakieś zalążki jest. Jakbym widział siebie sprzed lat i bardzo mnie to cieszy, że syn, można powiedzieć, podąża moimi śladami, podziela moje zainteresowania. No to jest naprawdę ogromna duma i ogromna radość, ale kto ma dzieci, tego nie trzeba nikomu tłumaczyć, także takim właśnie miłym akcentem kończymy ten tydzień filmów. I cóż, no w komentarzach takie, wczoraj mi komentarze dobre pisaliście, pozytywne, że no nie widzę sensu przerywać tych daily. Zawsze jakiś tam temacik się znajdzie, nawet i takich pracach przy kominie, wokół komina, to coś tam ciekawego się zawsze yy, uda ucknąć i może jakieś tam regularne filmy nadal będą, nawet no nie może, tylko muszę, no po prostu, no sami mnie do tego namówiliście, żeby nie było. Także do zobaczenia w kolejnym filmie.